No dobrze, pora zacząć coś nagrywać, tak? Była dłuższa przerwa, miałem niesamowicie intensywną końcówkę roku szkolnego. Do roboty. Nie widzicie tego i może to i dobrze, ale całe biurko mam zawalone materiałami do kolejnych filmików. Nagrywanie ich będzie też dobrą metodą, żeby tu się sukcesywnie robił luz. I teraz uwaga, stosunkowo krótki, mam nadzieję, materiał. Wpierw zaprezentuję pewną książkę. O, tak będzie pięknie. Ale zanim przeczytam tytuł, wejdę w taką super aplikację i zobaczmy, jak prawidłowo wymawia się według aplikacji imię pierwszego bohatera tej książki, tak? Zobaczmy.
Arsène Lupin. Arsène Lupin.
Arsène Lupin. Arsène Lupin. Już dawno odkryłem, że poliglotą nie będę, ale Arsène Lupin. I teraz uwaga, do czego zmierzam. Bardzo lubię klasykę, lubię powieści detektywistyczne i rzeczywiście przeczytałem, przewałkowałem wszystkie opowiadania o Sherlocku Holmesie i niedawno postanowiłem kupić, akurat miałem okazję, taki tytuł Arsène Lupin kontra, uwaga, Sherlock Holmes. Tak to się bodajże wymawia. Sherlock Holmes. I teraz, dlaczego to się tak dziwnie wymawia, tak? O co w tym wszystkim chodzi? Już wam mówię. Otóż jest to zbiór opowiadań, znaczy trudno mówić o zbiorze, jak tam te raptem są dwa opowiadania, ale generalnie jest to książka składająca się z dwóch opowiadań i teraz autor w momencie, kiedy to pisał, rzeczywiście bardzo czytelnie nawiązywał do bohaterów powieści właśnie Conan Doyle'a, do Sherlocka Holmesa i doktora Watsona, ale uwaga, ze względu na prawa autorskie nie mógł użyć właśnie pełnych imion, tak jak w oryginale, dlatego mamy tutaj właśnie Sherlocka Holmesa i uwaga, jego pomocnik nazywa się Wilson. Jeszcze raz, raz Sherlock Holmes i jego pomocnik Wilson. Zresztą w pierwszej wersji tego tekstu, która ukazała się w 1906 roku, dokładnie jeszcze był Arsène Lupin kontra Sherlock Holmes. Później dopiero mamy Sherlocka Holmesa i doktora Wilsona. I teraz nie ukrywam, po pierwsze, jakościowo moim zdaniem, to jest moja skromna opinia, jakościowo do tekstów Conan Doyle'a trudno to w ogóle porównywać. Momentami się troszkę nudziłem, słabo się to czyta, warsztatowo też zdecydowanie gorzej. Intryga kuleje, przewidywalna. Natomiast jeden fragment wam przeczytam i pamiętajmy jeszcze raz, że mamy tu do czynienia tak naprawdę z Sherlockiem Holmesem i doktorem Watsonem. Więc zobaczmy fragmencik. Do diabła, jęknął Sholmes. Ktoś jest w salonie. Trzeba odstawić drabinę. Ale w tej samej chwili ktoś zeskoczył z balustrady i biegiem popędził w stronę parkanu. Sholmes i Wilson rzucili się za nim, ale od strony ulicy padły w ich kierunku dwa strzały. Jesteś ranny? Zapytał Sholmes. Nie, odpowiedział Wilson, chwytając uciekającego. Nieznajomy odwrócił się i wbił Wilsonowi nóż w pierś. Ten jęknął, zachwiał się i upadł. O Boże! Ryknął Sholmes. Jeśli go zabili... Położył Wilsona na trawniku, a sam próbował złapać zbiega. Na próżno. Wilson, to chyba nic poważnego, co? Drzwi domu otworzyły się gwałtownie. Pierwszy nadbiegł baron, nazwijmy go X, za nim służący ze światłem. Co się stało? Krzyknął baron. Pan Wilson jest ranny? Nic strasznego, małe zadraśnięcie, pocieszał się Sholmes. W 20 minut później wezwany lekarz, to tak na NFZ trochę, w 20 minut później wezwany lekarz stwierdził, że ostrze noża zatrzymało się o 4 mm od serca. 4 mm od serca? Ten Wilson ma zawsze szczęście, zauważył Sholmes tonem zazdrości. Szczęście, szczęście, mruknął lekarz. Przy jego silnym organizmie nic mu nie będzie. Po 6 tygodniach leżenia i 2 miesiącach rekonwalescencji. To wszystko? Tak, chyba że nastąpią jakieś komplikacje. Uspokojony Sholmes poszedł z baronem do salonu. Tym razem złodziej zachowywał się zupełnie inaczej. I tak dalej, i tak dalej. Także tutaj prócz pewnej akcji widać, że Sholmes bardzo szybko, że tak powiem, przyjął do wiadomości, że Wilson, który dostał nożem prawie w serce, jednak będzie, że tak powiem, spoko, tak? No to trochę średnio świadczy o empatii Sholmesa. I teraz właśnie, czy Holmes był zdecydowanie lepszy, czy jakoś sympatycznie to wyglądało. I teraz W dobie, ja wiem jak to nazwać, poprawności politycznej, która zresztą coraz częściej rzuca mi się na język, czy pewnych dziwnych tendencji kulturowych, ale my bardzo często zapominamy lub pomijamy pewne fakty związane na przykład z postaciami historycznymi czy literackimi, fakty, które no dzisiaj powinny bulwersować. Tymczasem bulwersują nas bardzo często jakieś duperele, a nad innymi rzeczami nawet się nie zastanawiamy. Mam tu na myśli przede wszystkim narkomanię bohatera Artura Conan Doyle'a, ponieważ Sherlock Holmes ewidentnie ćpał. I teraz posłużę się tutaj swoimi notatkami z kolei. Otóż Arthur Conan Doyle stworzył postać na pewno bardzo barwną, tak? Zresztą jest to postać na tyle udana, że cały czas właściwie można ją pięknie wkleić w różnego rodzaju scenografię, w różnego rodzaju formułę. Tutaj doskonały przykład seriale, które cały czas powstają, gdzie jest przeniesienie fabuły do teraźniejszości i to jak najbardziej zdaje egzamin. Więc Sherlock Holmes jest super skonstruowaną postacią, ale teraz uwaga. Poza uprawianiem zawodu detektywa, Holmes był z zawodu skrzypkiem i bokserem, czy jakbyśmy to powiedzieli, pięściarzem. Był również uzależniony od tytoniu, kokainy i morfiny. I teraz tak, po pierwsze, co zaraz postaram się przedstawić, w czasach Artura Conan Doyle'a kwestia zażywania pewnych substancji wyglądała troszkę inaczej niż obecnie. I to warto zaakcentować. Nie mówię, że ich tłumaczę czy usprawiedliwiam, natomiast warto zdawać sobie sprawę z odmienności substancji odurzających. Wtedy, przełom XIX-XX wieku i obecnie. Natomiast pierwowzorem Holmesa był dr Joseph Bell, który zmarł w 1911 roku, szkocki chirurg, wykładowca w Szkole Medycznej Uniwersytetu w Edynburgu. Conan Doyle korespondował z tym panem w czasach, gdy pracował w Edynburgu. Co ciekawe, Bell miał pełną świadomość, wiedział o tym, że stanowi jakby wzór, czy że przy konstrukcji Sherlocka Holmesa bardzo dużo zostało zaczerpnięte z jego biografii. I to jest fajne, i to jest ciekawe.
Jak to jest z tymi narkotykami? Na przykład opowiadanie Roberta Stevensona Doktor. Jekyll i pan Hyde, opublikowane w 1886 roku, powstało podczas sześciodniowej sesji kokainowej. Czyli ćpano, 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 pisano, ćpano, pisano. W różnych proporcjach. Natomiast właśnie Sherlock Holmes pojawił się w 1887 roku i on na przykład nie stronił od przyjmowania kokainy dożylnie. Czyli najwyraźniej ostatnie dekady XIX wieku to były dekady, gdzie stosowano dość powszechnie na przykład kokainę właśnie w celach, ja wiem, pobudzenia zdolności twórczych. I teraz pierwsza sprawa, zobaczmy, jak to wyglądało w opowiadaniu Znak czterech. W opisie do tego filmu dam link. To opowiadanie jest dostępne na legalu w zasobach wolnych lektur. Więc uwaga, zakładam, że lubicie słuchać fragment opowiadania Conan Doyle'a, gdzie Sherlock Holmes ćpa, ćpie, wali w żyłę. Sherlock Holmes zdjął z rogu kominka flaszeczkę, po czym z safianowego futerału wyjął strzykawkę. Długimi, białymi, nerwowymi palcami osadził cienką igłę i zakasał lewy mankiet koszuli. Wzrok jego na chwilę spoczął w zadumie na żylastym przedramieniu pocętkowanym licznymi ukłuciami. W końcu wbił igłę w ciało, nacisnął tłok strzykawki i z głębokim westchnieniem zadowolenia z powrotem opadł na wyścielany aksamitem fotel. Od wielu miesięcy, 3 razy dziennie byłem świadkiem tego zabiegu, ale nigdy nie mogłem się z nim pogodzić. Przeciwnie, z każdym dniem widok ten drażnił mnie coraz bardziej, a sumienie wyrzucało mi brak odwagi przeciwdziałania. Codziennie niemal obiecywałem sobie nie dopuścić więcej do czegoś podobnego, ale chłodne, swobodne obejście przyjaciela miało w sobie coś nieokreślonego, co nie pozwalało na zbytnią poufałość. Nauczyłem się cenić jego wielkie zdolności, niepospolite zalety, onieśmielał mnie niekiedy wręcz jego ton despotyczny, wyniosły i nie chciałem mu się narażać. Tego dnia jednak, bądź pod wpływem kilku kieliszków jakiegoś tam alkoholu, wypitych przy lunchu, bądź że postępowanie Holmesa doprowadziło mnie do ostateczności, uczułem nagle, że dłużej nie wytrzymam.
Na co dzisiaj kolej? Spytałem. Morfina czy kokaina? Holmes zwolna uniósł oczy z nad kart starej książki. Kokaina, odparł. Roztwór 7%. Chcesz spróbować? Dziękuję, rzekłem szorstko. Mój organizm nie uporał się jeszcze ze skutkami wyprawy do Afganistanu. Nie mogę sobie pozwolić na żadne wybryki. Rozdrażniony ton odpowiedzi wywołał uśmiech Holmesa. Może masz słuszność, Watsonie, rzekł. Zdaje się, że pod względem fizycznym te narkotyki źle na mnie wpływają. Niemniej tak niesłychanie pobudzają i rozjaśniają umysł, że wobec tego tamto ich oddziaływanie jest głupstwem. Zastanów się, rzekłem poważnie. Pomyśl, czym to opłacasz. Twój umysł być może podnieca się i ożywia, ale jednocześnie odbywa się w twoim ustroju chorobliwy proces patologiczny, który pociąga za sobą spotęgowaną przemianę tkanek i w końcu może doprowadzić do zupełnego stanu osłabienia i wyczerpania. Wiesz także dobrze, jaka reakcja przychodzi później. Doprawdy, gra nie warta świeczki. Po co na miłość boską dla przelotnej przyjemności narażasz się na utratę tych wielkich zdolności, jakimi obdarzyła cię natura? Pamiętaj, że mówię nie tylko jako przyjaciel, ale i jako lekarz do człowieka, za którego zdrowie jestem do pewnego stopnia odpowiedzialny. Holmes nie wyglądał na obrażonego. Przeciwnie. Złożył dłonie, a łokcie oparł na poręczach fotela, jak ktoś, kto z upodobaniem prowadzi rozmowę. Mój umysł, rzekł, buntuje się przeciw bezczynności. Daj mi jakieś zagadnienie do rozwikłania, daj mi pracę, daj najtrudniejszy kryptogram albo najzawilszą analizę, a zobaczysz mnie we właściwej atmosferze. Wówczas mogę się obywać bez skutecznej podniety. Wróć, bez sztucznej podniety. Ale mam wstręt do powszedniej, nudnej rzeczywistości. Trawi mnie gorączka pracy umysłowej. Dlatego właśnie obrałem swój specjalny zawód, a raczej stworzyłem go, bo jestem na świecie unikatem. Jedynym prywatnym detektywem? Spytałem. Jedynym prywatnym detektywem doradcą, poprawił. Jestem ostatnim i najwyższym trybunałem apelacyjnym w sprawach śledczych. Czyli mamy tutaj fragment, który pięknie ukazuje uzależnienie Sherlocka Holmesa. Widzimy, że Watson jest zaniepokojony. No i mamy tak naprawdę tekst, który pokazuje nie tyle konflikt, co złożoną relację tych dwóch jakże odmiennych osobowości. O. I teraz powiedziałem, że narkotyki w XIX wieku, a obecne narkotyki przeszły niewiarygodną ewolucję. I teraz właśnie chciałbym posłużyć się ostatnią książką, żeby to jakoś uargumentować, a zarazem zareklamuję. Słuchajcie, to jest jedna z najlepszych książek, jakie ostatnio czytałem. Adam Hart, Niedostosowani, dlaczego ewolucja nie nadąża. Bardzo dobry tekst, wymagający skupienia. Dobrze, jeżeli czytelnik posiada jakąś wiedzę z zakresu, no przede wszystkim biologii, ale nie jest ona niezbędną, tak? Więc warto zarezerwować sobie trochę czasu, warto sięgnąć po tekst Adama Harta. Zresztą zobaczmy, co my tu mamy. O metabolizmie bardzo dużo, o stresie, o przyczynach naszej agresji, a nawet ostatni rozdział jest o fake newsach i błędnych przekonaniach. Rzeczywiście jest to zagadnienie, nad którym się też pochylę. No i teraz zobaczmy, mamy rozdział Beznadziejni nałogowcy i tu już was pocieszę, to nie będzie jakiś strasznie długi fragment, ale coś wam przeczytam. Historia używania opium, podobnie jak kokainy zawartej w liściach koki, jest bardzo długa. Ślady opium pochodzące sprzed 6000 lat odkryto, i tutaj trochę wam skrócę, między innymi w Hiszpanii. Najsilniej działającą i najważniejszą spośród substancji obecnych w opium jest morfina, której zawartość wagowa w surowym soku wynosi około 10%. Opium jest naturalnym produktem używanym przez człowieka od dawna i silnie działającym. Siła działania opium blednie jednak w zestawieniu z siłą działania morfiny. Po raz pierwszy wyekstrahowanej z opium na początku XIX wieku oraz diamorfiny zsyntetyzowanej z morfiny w 1874. Czyli uwaga, jeszcze raz. Opium jest silnie uzależniające. Ok. Natomiast z opium otrzymano morfinę, która daje jeszcze większego kopa. Z morfiny otrzymano z kolei diamorfinę, która logicznym ciągiem daje jeszcze mocniejszego kopa. Bardzo szybko odkryto, że skoncentrowana morfina pozyskana z opium, w którym jest jej zaledwie 10%, działa znacznie silniej i uzależnia bardziej niż opium. Heroina zaś, taką nazwę handlową nadali tej substancji pracownicy koncernu chemicznego Bayer, wykazuje dwukrotnie silniejsze działanie niż morfina.
Zresztą sama nazwa heroina, dosłownie lekarstwo bohaterów. Na początku ona była bardzo popularna, na przykład w czasie I wojny światowej, tak? Zresztą troszeczkę upraszczając, powiem tak. Pierwszą generacją nowoczesnych narkomanów byli weterani wojny secesyjnej, ponieważ w czasie wojny secesyjnej w Stanach Zjednoczonych masowo stosowano morfinę w szpitalach. No i później się okazało, że ten środek ma również mroczne oblicze. Kokaina i heroina ilustrują ważną cechę współczesnego środowiska narkotykowego. Siła działania narkotyków jest dziś o wiele większa niż dawniej. Nie tylko rozwinęliśmy i udoskonaliliśmy technikę obróbki i koncentracji substancji występujących w przyrodzie, by produkować silne narkotyki, ale także zwiększyliśmy moc narkotyku używanego dziś w takiej samej postaci, w jakiej używali go nasi przodkowie. Konopie indyjskie, zarówno w postaci pąków i liści, jak i sprasowanej żywicy, czyli haszyszu, podgrzewa się lub pali i wdycha dym. Tutaj troszeczkę skracam w niektórych momentach. Można je także jeść albo parzyć jak herbatę. Niezależnie od tego, czy wrzucamy susz bezpośrednio do ognia, czy też korzystamy z wyszukanych fajek wodnych albo waporyzatorów, podstawowy schemat postępowania jest taki sam jak przed tysiącami lat. W przeciwieństwie do koki i opium, jak dotąd konopi indyjskich nie przetwarza się metodami przemysłowymi w celu uzyskania innej, powszechnie dostępnej substancji. Człowiek doprowadził jednak do ewolucji tej rośliny, stosując metodę sztucznego doboru. Dzięki uprawie selektywnej uzyskano odmianę, która zawiera znacznie więcej tzw. THC niż rośliny naturalnie występujące w przyrodzie, z których korzystali nasi przodkowie. Badania prowadzone na szeroką skalę oraz metaanaliza zawartości THC wykazały wzrost owej zawartości. Uwaga, w 1970 roku marihuana zawierała mniej więcej 1 do 2% tej substancji aktywnej. W 2009 roku między 5 a 9. Czyli jeszcze raz mamy wzrost przez kilka dekad od 1-2% do 5-9%. To jest bardzo wyraźny, bardzo wyraźny wzrost. Dalej nie będę czytał, ale podsumuję tak. Aby zrozumieć problem narkomanii, należy uwzględnić niewiarygodny wkład chemii i tak naprawdę nowoczesnych technik upraw w rozwój tego sektora. To już nie są czasy, gdzie odurzamy się czymś, gdzie możemy się pocieszać, że to jest naturalne, bo nie przetworzone. Jest przetworzone. Mniej lub bardziej. Zazwyczaj bardziej. Także historia Sherlocka Holmesa, tudzież Herlocka Sholmesa, bardzo ładnie jest moim zdaniem takim lustrem, krzywym zwierciadłem, które przynajmniej pozwala nam na chwilę refleksji, jaką drogę przeszły narkotyki przez ostatnie 100-200 lat. A rykoszetem zachęcam do czytania zarówno opowieści o przygodach Arsène Lupin, jak i Sherlocka Holmesa. Chyba jedna rzecz się tylko nie zmienia. Kasa. To znaczy zawsze handel, dystrybucja substancji, wszelkiego rodzaju substancjami, które zmieniają postrzeganie rzeczywistości, zmieniają stany umysłu, czyli mamy alkohol chociażby, tak, czy narkotyki, to wszystko zawsze wiązało się z olbrzymią kasą. Ona była olbrzymia wiek, 2 stulecia temu, w tej chwili też jest niewiarygodna. Ale co ciekawe, w XIX wieku miały miejsce dwa konflikty zbrojne, których przebieg naprawdę też daje do myślenia. Chodzi o tak zwane wojny opiumowe. I tutaj pierwsza wojna opiumowa to są lata 1839-1842. Później była druga wojna opiumowa 1856-1860. I teraz o co chodziło? W najprostszym ujęciu dynastia chińska próbowała ograniczyć handel opium, z którego no przede wszystkim profity czerpała Wielka Brytania. Wielka Brytania sobie na to nie pozwoliła. Wojna zmierzała do tego, aby jedno państwo, Wielka Brytania, narzuciło drugiemu państwu po prostu prostą prawdę. Macie ćpać, a my mamy tym handlować. Niesamowicie upokarzający dla Chin konflikt i obawiam się prywatnie, że oni o tym pamiętają, a myśmy, czyli generalnie cywilizacja Zachodu, neoeuropejska, myśmy o tym zapomnieli. Wojny opiumowe Upokorzenie państwa środka w XIX stuleciu. A poszło o handel opium. Natomiast na końcu tak mnie naszło. Który z mężczyzn w momencie, kiedy czytałem <clears throat> tekst Conan Doyle'a, kto z nas wiedział, co to jest, co to jest safian? O, i to się chyba też nie zmieniło specjalnie. I teraz już kończę. Miłego, może kiedyś pogadamy o absyncie, bo XIX wiek miał też zielonkawy odcień.